Robert, jesteśmy dzisiaj na pierwszych zawodach e, wędkarskich, tak chyba to się mówi. Gruba ryba. Ty jesteś tutaj e, pomysłodawcą i sponsorem, tak?
Tak, przede wszystkim jestem pomysłodawcą i e, współorganizatorem e, Muszynianka Cup Grube Ryby, gdzie e, gościmy e, u gospodarza Kasor and Spa e, w Strykowie, który nas gości tutaj.
Mhm.
Ten akwen, który ma, naprawdę ma świetne e, ryby, czyli tak naprawdę grube ryby. Te grube ryby to wymyślone zostały, no nazwa wymyślona była przeze mnie, dlatego że oczywiście i, inicjatorem tej wymyślonej nazwy były te grube ryby, ale również ci ludzie, którzy tutaj się znajdują, czyli wielcy biznesmeni połączeni z, z aktorami, z artystami, również znanymi, czyli art biznes połączył się i e, razem stworzyliśmy te zawody wędkarskie.
Rozumiem, że planujecie imprezę cykliczną, coroczną. Co roku będą zawody, będziecie pewnie wzbogacać galę zarówno o osoby ważniejsze, jeszcze, jeszcze większe grube ryby?
Na pewno będą większe grube ryby niż w tym roku e, z takich rzeczywistych ryb, bo dzisiaj e, nie dopisało nam szczęście i tych dużych ryb nie było. Natomiast tak, no planujemy cykliczne zawody, planujemy, aby były te zawody odbywające się co rok, a może tak naprawdę dwa razy do roku, bo teraz jest pomysł, żeby zrobić również zawody spinningowe, a je należałoby zrobić na jesień czy jesienią, więc w związku z tym tak, no cykliczne, no i z tych grubych ryb, które no mamy nadzieję złapać, oprócz tych, które będą łapane w wodzie, może będą następni, którzy jeszcze tutaj przyjdą.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, czy ty dzisiaj też wędkowałeś?
Nie, ja dzisiaj nie wędkowałem, bo miałem trochę pracy organizacyjnej i na to mi nie pozwolił czas, chociaż rzeczywiście lubię wędkować. E, Jestem dobrym wędkarzem, ale nie chciałem zabierać żadnego miejsca tym startującym.
No ale może za rok zobaczymy i ciebie w rywalizacji.
Możliwe.
<laughs> Dobrze, dziękuję ci bardzo. Zapraszamy za rok oczywiście do wędkowania razem.
Do, do ośrodka e, wypoczynkowego.
Będzie w tym miejscu?
Tak naprawdę Kasor jest hotelem czterogwiazdkowym, bardzo atrakcyjnym. I zapraszamy na, do tego hotelu. To jest hotel and spa, czyli jest tutaj basen i spa.
E, a przede wszystkim, o czym nie powiedzieliśmy, to są zawody wędkarskie rodzinne, czyli aktorzy i biznesmeni przyjeżdżają całymi rodzinami.
Mhm.
To nie są jednostkowe osoby, czyli jeden aktor, e, jeden jakiś biznesmen, tylko tak naprawdę przyjeżdżają tutaj z rodzinami, z dziećmi, z żoną, ze zwierzętami, <laughs> tak.
Mhm. Ze zwierzętami.
I biorą tutaj udział. To są zawody dwudniowe i w związku z tym bardzo dziękujemy gospodarzowi, że nam tutaj to umożliwił.
Mhm. Mhm. Ale ro- dobrze rozumiem, że jakby macie już współpracę podpisaną na kolejne edycje i będziecie się tutaj zawsze spotykać.
Tak, e, Kasor wyraził swoją chęć, że możemy to robić cyklicznie.
Mhm.
E, miał pewne obawy co do pierwszej edycji, bo pierwsza edycja zawsze jest nieznana i jest najtrudniejsza, ale ona się udała, więc w związku z tym, że się udała, to i pierwsza edycja, i pewnie będzie druga i trzecia, i dwudziesta piąta i kolejne.
No jest najtrudniejsze. I tego wam życzę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.